Dzień dobry Państwu. Zapytacie, dlaczego o poezji albo czym jest poezja? Jedna z odpowiedzi kładzie nacisk na to, że poezja wyzwala nas z przyzwyczajeń. Jest atakiem na rutynę. Uwalnia nas od gotowych języków, gotowych światów, tego wszystkiego, co więzi nas w stereotypach i nie pozwala ani usłyszeć, ani zobaczyć, ani przeżyć, ani w końcu nazwać. W tym sensie poezja jako atak na przyzwyczajenia wydaje mi się bardzo podobna do nauki i do życia. Nauka, ale ta nauka, która nie powtarza, nie powiela, nie żywi się tym, co już zrobiono, co już odkryto, ale stara się odkryć. Jest podobna w tym do wiersza, który również stara się odkryć język, za pomocą którego odkrywamy swoje własne życie. I do życia, ale nie tego, którego nie widzimy i nie słyszymy, ale tego, które jest nieskończenie bogate, zachwycająco różnorodne, które nas zaskakuje, które nas zachwyca. Poezja niekoniecznie jest głosem zachwytu, ale nasze, nawet ciemne, związane z nią uczucia na zachwyt dość łatwo się tłumaczą. Chciałbym kilka zdań powiedzieć o poecie bardzo dobrze znanym, także znanym naszym studentom i rozmaitym innym środowiskom, od młodzieżowych, które kojarzą autora przede wszystkim ze sceną rockową, do ludzi już niestety nie zaliczających się do kategorii młodzieżowej, do których i ja się w tej chwili zaliczam, znających, pamiętających tego autora jako jednego z najważniejszych poetów ostatniego 25-lecia. Mam na myśli Marcina Świetlickiego. Jego niedawno wydany tomik zatytułowany Delta Dietla spełnia te wszystkie warunki poezji, o których mówiłem na początku. Jest zaskakujący. To 11. książka w dorobku tego poety, który ma również na swoim koncie 3 powieści, ma też opowiadania i szereg innych działań. Podobna do wszystkich poprzednich 10 i zarazem w tym samym stopniu od wszystkich poprzednich różna. Czym się różni nowy Świetlicki od Świetlickiego dotychczas? Po pierwsze, rzekłbym, że jest po staremu, bo to jednak musimy zaakcentować, jest po staremu świeży, młodzieńczy. Ta niemłodzieżowa kategoria, ten wiek już nie młody, może być młody duchem, może być młody w środku, może być wprawdzie pełen ciemnych przeczuć, może być pesymistyczny, ale może ze względu na to nastawienie do świata być na swój sposób ogromnie Nowy, nawet odkrywczy i nawet młody. 11 cykli wierszy, każdy liczy 5 tekstów. Świetlicki lubi taką symbolikę liczb. Są tu wiersze na początek i wiersze na koniec. Są tu wiersze o zmarłym ojcu i wiersze o wierszach. Są tu wiersze o mieście i wiersze psie, jak je nazywa autor. By dać próbkę tego, co robi Świetlicki, na czym polega jego diabelskie ucho, jego diabelski zmysł słyszenia w świecie tego, czego nie słyszymy, a co w nim jest, ale o czym dowiadujemy się dopiero w momencie, kiedy przeczytamy wiersz Czarna Niedziela. Dzień nieprzyjemny jak Kinga Dunin. Nic tylko schować się i skuczeć, nic tylko niepoprawnych używać wyrażeń przy swojej suce. A ona jest cierpliwa. Ona patrzy i wie, że i tak trzeba będzie iść na spacer, trzeba zjeść, a wszystko inne lekceważy. To nie czas na głupoty, rytuał jest ważny, prosty i ważny. Spacerować, jeść, spać. Ja tego uczę się przy suce. Biedni ci, którym nie wystarczy codzienne wstanie z martwych. Wiersz jeden z paru związanych z psem poety. To brzmi bardzo wiarygodnie. Poeta ma psa, z którym chodzi po Krakowie, z którym wychodzi na planty, którego oczami stara się zobaczyć otaczający świat i od którego usiłuje się nauczyć akceptacji życia takim, jakim jest. Wiersz zarazem zabawny, zaczynający się od zaczepki pod adresem znanej publicystki i wiersz na swój sposób szalenie mądry, pokazujący, że być w swoim własnym życiu to dostrzegać jego drobiny, akceptować jego rytm, jego rytuały, to widzieć, że rzeczy proste posiadają sens. Powtórzę ostatnie dwa wersy. Biedni ci, którym nie wystarczy codzienne wstanie z martwych. A zarazem niepokojący. Oto budzimy się do życia co dzień, tak jakbyśmy w nocy wieczorem umierali. Ten motyw umierania, który jest tak ważny dla Świetlickiego od początku jego poezji, on w jednym ze swoich pierwszych wierszy, opublikowanym w debiutanckim tomie Zimne Kraje, obiecał czytelnikowi: będziemy obserwować postępy ciemności. Otóż ten motyw śmierci, tak dla niego ważny, występuje oczywiście także w tej książce. Ten poeta młody, chłopięcy, przekorny, zadziorny i szorstki i czuły zarazem, jest też poetą mającym świadomość ciemnej strony wszystkiego, co nas otacza i tej ciemności zachodzącej na ludzkie życie. Ale to sztuka, wiedząc o śmierci, myśląc o niej, widząc ciemność, to sztuka nie popaść w skrajny Prymitywny, ostentacyjny, epatujący pesymizm. Nic takiego się w wierszach Świetlickiego nie wydarza, choć wydarza się istotna powaga. Królestwo. Po raz kolejny ktoś mi mówi, że nie rozumiem swoich wierszy. Najpierw byłem za młody, żeby je rozumieć, teraz jestem za stary, by pojąć ich głębię. Lepiej się zamknij i pisz. Wzrusz mnie, bądź moim sumieniem, przywal im ode mnie, tak mówią. Nie są twoje, są naszą własnością. Wydałeś je jak Judasz. Zaraz je będziemy krzyżować. Potem wielbić albo adorować. Potem zstąpią ponownie, a królestwo ich smutno się skończy. Proszę zauważyć, ten utwór napisany czy nadpisany na kanwie religijnej, historii ewangelicznej, można by powiedzieć bezczelny, bo jak daleko poecie do historii Chrystusowej, jest równocześnie utworem, który ożywia zapomniany, przyklepany przez codzienność, przez banalność, ożywia ów religijny kontekst, instynkt, który jest tak ważny, byśmy nie zamienili go wyłącznie w obrządek, martwy i pusty w istocie. Jak i mówi coś niesłychanie istotnego o człowieku, nie tylko poecie dzisiaj, człowieku, który łaknie sukcesu, a którego sukces, koniec końców, ten sukces poetycki w tym wypadku, ubezwłasnowalnia, uprzedmiotawia. Sukces ma dwie strony, eksponuje nas i bierze we władanie. Będąc człowiekiem sukcesu, stajemy się cudzą własnością. Tak by chciał powiedzieć Świetlicki. A zatem, chcąc sukcesu, musimy z nim walczyć, z jego nieprzewidzianym skutkiem. To świetne wiersze. Wiersze zrodzone z kapitalnego, jedynego ucha, przenikliwego, czułego oka i dużej, ale to dużej mądrości, która nic nie ma wspólnego z brakiem humoru i brakiem przekory.